Cześć, moi mali słuchacze. Tu Bajkosówka. Witajcie w zaczarowanej bibliotece. Dziś między regałami znalazłam wiersz Juliana Tuwima o dziewczynce, która wszystko chciała robić sama. Mała uparciuszka z głową pełną własnych pomysłów. Posłuchajcie. Julian Tuwim, Zosia Samosia. Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama, wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie? A jak zapytać Zosi, ile jest 2 i 2? 8. A kto był Kopernik? Król. A co nam Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto, bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem i samochód sama zrobię i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał, kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama, sama. Toś ty taka mądra dama, a kto głupi jest? Ja sama. I to już koniec dzisiejszego wiersza. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę. A jeśli chcesz wracać do zaczarowanej biblioteki częściej, zasubskrybuj nasz kanał. Pa, pa!